Siema, z tej strony Lagusp, serdecznie was witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Call of Duty 4. Okej, no to zaczynamy. Będziemy siać Mordor i spustoszenie. Okej, no to może to jest długa dystansowa mapa, więc nie pozostaje mi nic jak M4. O, spoko, na dobry początek frag przyda się oczywiście. Biliśmy jednego. Początek, tak jakby dobry. Och, tam mało ich jest. Zaraz będziemy musieli tam do nich pójść. Mam tu chwileczkę. Każdy myśli, aby o nabijaniu fragów. Fuck, co ja strzelałem. Rozwalimy im dupska. <laughs> Widziałem kogoś. Okej. Może nam się uda kogoś pojechać, ale chyba nic. I znów nic. Wow, fuck. Serducho bije. Będzie dobrze. Musimy się trzymać. O. Spoko, przejdziemy tam do nich, bo trochę lipa jest. Sas, okej. M4. Ej, no co oni tworzą? By było dobrze. Ale nic. Napierdzielamy tak jak jest. Nie można wybrzydzać. Kurwa. Śmigłowiec, no. Ho, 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 ho. Dlaczego? Przykampimy. Nadzieja dla nas. You camper, camper. Yeah. Fuck, tam szedł. Dobra, wbijamy, bo tu już Mordor jest. O, ta, na ślep. Jeszcze Hejdża. Tak, oczywiście. Kocham to.
Na oriencie. Żeby nas nie bili. O. Ej, no kurcze. <laughs> Oh my god. Zablokowałem się. Co jest? Fuck! No chyba się nie odblokuję. Jeszcze nie mam grenade'ów. Stał na pastwę losów. Ha, mam RPG. Dobra. Zaczniemy sobie od nowa, bo to było bez sensu. Będziemy się bronić. Kwatera główna. Wow, coś. Na konsolce. Nie no, niezłe. Wala nam hedge'a i bum. Po jakimkolwiek graniu. Nie, jeszcze ta forma nie wróciła. Po prostu nie wróciła. Jest konkretna lipa chyba. Aby. Nie wiem, kiedy ona wróci. Muszę sobie tak, wiecie, pograć sobie sam na sam z tą grą. Kiedyś wróci. Musi wrócić. <laughs> Nie idziemy bić do końca życia. Okej. No, ziebie. Oczywiście. Nie, nie lubię tego. Wolę iść i siać spustoszenie i Mordor. No, co za nieorient. Wow. Czy macie hejcza? Okej, wbijamy tutaj. Orientujemy, orientujemy. Spoko. Przejęliśmy to. Uff, ogarnij się, ogarnij. Dobra, spoko. Zaczynamy. Okej. Pełen spontan. Spokojnie, tylko spokojnie. Zaraz się odrodzisz. Zemścisz. Na łobuzach. Tak, jeszcze z własnego granata.
Fuck, coś mi do buzi wbiło. O, jest. To było piękne. Oraz bezcenne. Posiedzimy tutaj. Ja lubię kampić. Teraz tak, zmieniłem się, lubię kampić. Kampienie jest pro. O. Ja, fuck. Ja chcę ich cisnąć. Co za ohydne staty. Tak, wypakuj cały magazynek. No pewnie, tak. No czemu nie? Kurna. Nigdy, nigdy nie. Nie. No jak się zapomnie grania w tą grę, no to trudno się odrodzić. No, leżysz. Fuck. Głupie samoloty. Nie mają czym latać, łusy. Zejdziesz, szujo, zejdziesz. No, come on, złaź. Na luziku podejdziemy. No, już ktoś wali. Oczywiście, nie można spokojnie. Kurwę. Miałem nie przeklinać w filmikach, ale nie wiem, czy mi to się uda. Z takim moim graniem. Nie. No, z helikoptera. Ja pierdzielę. Jak bot. Albo gorzej. Naprawdę jest ze mną źle. A mi się nudzi tu samemu, nie mam z kim pograć. Nie no, w trzecim odcinku zrobimy chyba przerwę 3-4 dni. Ale skombinuję w 100% kogoś. Bo dla mnie to nie jest satysfakcja za bardzo.
Z RPG. Nie trafimy, ale to co? Wow. Asystkę zostałem. Jest. Było piękne. Fuck. O, pewnie. Jak zwykle muszę najść na to. Kto jak nie ja. Okej, wejdziemy sobie do góry. Może coś przekminimy z góry. Dosyć fajna miejscówka. Au. I to mój? <laughs> Spoko. Lecimy na nich. No tak. Większego farta nie mogę mieć. Masz helikopterze. Spoko, asysta. Dlaczego? Dlaczego mnie? Ja tego nie rozumiem. Czy wy mnie tak bardzo to lubicie? Fuck, kopter. Gin. Dobra, ktoś jest. Ech. Nie, ten odcinek to będzie wielka, największa porażka. No ale wybaczcie mi, jest to mój drugi odcinek. <laughs> Wytłumaczenie bardzo wielkie. Nie wiem, czy się sprawdzi. <laughs> Serię, tak, serię. Serię z karabinu. Jakbym miał krowę, to ja bym tutaj zrobił Mordor. Typie, odejdź. Co wy na to? <laughs> Jeszcze żyje. To już żyje. O nie. To było piękne. Ja muszę się skupić, sorry. Nie no, na oślep się po prostu nie trafi. Kolejny strzał na oślep. Tak, no pewnie. Ginę, kolejny raz ginę.
Okej, okej. Skupmy się. Pewnie jak oni walą na oślep, to zawsze trafią. Kiedy ja walę, to w gówno trafiam. Nie no, nie mogą nam tego przejąć. Idziemy bronić dumnie tego tunelu. Damy radę. Macie to i zaraz się to. Tak, bez celownika. No, granaty nam jeszcze respi. Oh shit. Wow, za co ja to dostałem? Okej, lecimy. Ktoś wali, ktoś wali. Ogarniać. Okej, dobra. Lecimy. W tunela. Okej, okej. No shit. Nie no, tu się nie da po prostu ogarniać. Okej, no to w tym odcinku to będzie na tyle. Przegraliśmy, no niezbyt fajnie. Premia za mecz tam jakaś. Ale no cóż, była lipa ogólnie. Odcinek, no, niech będzie, że udany. Nie bardzo. <laughs> W nawiasie dodam. W następnym odcinku zaproszę kolegę do pogrania. Będziemy sieć Mordor i to będzie bardzo fajne. <laughs> Zapraszam Was do oglądania, do komentowania, oceniajcie moje filmiki. Subskrybujcie oczywiście, jak Wam się to podoba. Dajcie łapkę w górę, jak Wam się to podoba, łapkę w dół, jak Wam się to nie podoba. Komentujcie, bardzo mi się te komentarze przydadzą, co pozmieniać w moich filmikach, a nie od razu hejta jakiegoś czy coś. Choć jeszcze się z hejtem nie spotkałem. No ale mam nadzieję, że ich nie będzie. Okej, no to trzymajcie się. Elo.